Obwieszczenie o licytacji komorniczej. Co zawiera i gdzie go szukać? Obwieszczenie o licytacji komorniczej w wersji papierowej znajdziesz w Twoim lokalnym sądzie rejonowym. W wersji elektronicznej na stronie internetowej Krajowej Rady Komorniczej. W takim obwieszczeniu znajdziesz po pierwsze informacje o nieruchomości, po drugie datę i miejsce licytacji, po trzecie sumę szacowania nieruchomości, po czwarte sumę wywołania, czyli kwotę, od której tak naprawdę wystartuje licytacja komornicza. Po piąte, w obwieszczeniu znajdziesz kwotę rękojmi, czyli tego wadium, które należy wpłacić komornikowi przed licytacją komorniczą. Po szóste, znajdziesz wzmianki o prawach osób trzecich. Dalej datę, w której możesz dokonać oględzin nieruchomości oraz na sam koniec instrukcje dotyczące zgłaszania kwestii takich jak dożywocie czy służebności.